W pobliskiej Opinogórze, na jednym z trzech pagórków, gdzie obecnie wznosi się zamek Zygmunta Kraśnickiego, gdzie to według niego samego na początku stał dwór legendarnego zbójcy i tyrana Opina, a w roku około tysiąc czterysetnego powstał w tym miejscu dworek myśliwski książąt mazowieckich. Został on zbudowany dla wygody polujących piastowskich władców w rozległych wówczas mazowieckich puszczach, gdzie to zwierzyny było w bród, tak grubej jak i drobnej, a gdzie to ku odprężeniu zjeżdżali feudalni panowie. Polowali oni zwykle na dużą zwierzynę, niebezpieczną jak niedźwiedzie, żubry, jelenie czy dziki. Ot tak dla rozrywki, by nieco krew zawirowała im w żyłach. Tak wszelki wolny czas miejscy władcy i książęta spędzali na łowach, nie zawsze jednak odpowiednio przygotowani przez odpowiedzialną za to służbę. Często bywał tam też książę mazowiecki Janusz pierwszy Stary i miał on zwyczaj wyjeżdżać z ciechanowskiego zamku do Opinogóry jedynie z przyboczną strażą i spędzał w owym wspaniałym borze tyle czasu, ile mógł, by zażyć tyle myśliwskiej przygody, ile tylko zdołał. Niestety beztroska w końcu się na nim zemściła i w roku tysiąc czterysta czwartym podczas jednej z takich nie do końca przemyślanych, spontanicznych wypraw książę ów, a tym samym dziadek Bolesława czwartego, został podstępnie porwany spod Opinogóry przez liczniejszą grupę krzyżacką przybyłą tam aż z Nidzicy, a która to grupa akurat objeżdżała północne Mazowsze. Popadł on wówczas w krzyżacką niewolę i dopiero stanowcze wstawiennictwo jego syna, niejakiego Bolesława Janowica, spowodowało jego uwolnienie. Jednak mimo tak poważnego wydarzenia, a w zasadzie incydentu politycznego, nikt nie poszedł po rozum do głowy i systematyczne łowy w oku Opinogóry nie ustały, a wręcz odwrotnie. Bo coraz częściej przyjeżdżali w to miejsce nie tylko mieszkańcy okolicznych grodów, ale zapraszano rozmaitych władców z o wiele bardziej okazałych dworów, a czasem nawet samych monarchów przy okazji odwiedzających ciechanowskie kasztele. A i niejaki Bolesław czwarty, zwany Warszawskim, uwieczniony na tej oto monecie, wnuk księcia Jana pierwszego, wiele razy polował tam jako mały chłopiec, a potem już dojrzały mąż. I tak życie toczyło się dalej, a za sprawą licznych zgonów w rodzinie Bolesława, ród jego powoli ubożał, aż nadeszła koronacja Kazimierza Wielkiego. Wtedy to właśnie Piastowie utracili ostatnią sposobność władania i objęcia tronu Rzeczpospolitej, gdy społeczność mazowiecka ostatecznie to Kazimierzowi powierzyła królowanie, odrzucając tym samym starania Bolesława czwartego.
Ten zaś powrócił na Mazowsze i jak nie trudno się domyślić, nadal uwielbiał łowy, gdyż pasją jego życia była walka, nie tylko z wrogiem na polu bitwy, ale także z żywiołem oraz z dziką zwierzyną. Tak więc mimo już podeszłego wieku, każdy wolny czas wykorzystał na tę właśnie okoliczność, nie miarkując się ani trochę jak za młodu, przez co często też ryzykował własne zdrowie oraz życie, a mianowicie postępował o wiele bardziej brawurowo niż miał to w zwyczaju robić jego dziadek, bo nie potrafił on żyć spokojnie, pragnąc jedynie ciągłej walki i wrażeń, bo polubił on stawiać czoła przeciwieństwom w pojedynkę, bez jakiejkolwiek pomocy i bez żadnej ochrony w postaci straży przybocznej, co w obecnych czasach było proszeniem się o kłopoty. Jednak Bolesław mimo wieku był bardzo pewny siebie, nigdy nie dopuszczał nawet myśli o porażce, czy nawet o jakimkolwiek miarkowaniu się w swych bądź co bądź mało odpowiedzialnych wypadach. I w końcu nadeszła jesień, gdy pewnego wrześniowego poranka nieoczekiwanie wyruszył on z Opinogóry do pobliskiego lasu, jednak tym razem nie na łowy, jak miał to w zwyczaju, ale by pobyć nieco w głuszy, zażyć relaksu oraz radości z kontaktu z przyrodą oraz ukoić oczy pięknem jesiennych widoków, a może i przygodnie coś upolować, gdy oczywiście nadarzy się taka sposobność. Ale nie wyruszył on samotnie, bo zabrał on ze sobą swego ulubionego i oddanego giermka Gutka oraz jednego pachołka do koni i trzy najdzielniejsze myśliwskie ogary. I nie ujechali oni kilku wiorst, czyli ponad kilometra, kiedy to ich oczom na rozległej polanie ukazało się stado dorodnych saren. Książę kiwnięciem ręki zatrzymał pochód, zeskoczył z konia, przyklęknął w skupieniu, po czym naciągnął ostrożnie cięciwę łuku i wnet śmiertelna strzała ze świstem ugodziła ofiarę prosto w kark. Zwierzę wierzgało jeszcze kilka chwil w panice, obijając się o drzewa, aż w końcu padło bez ducha. Za to stado w popłochu rozbiegło się we wszystkich kierunkach, szybko niknąc w gęstwinie. Chwilę po tym, kiedy to Gutek i pachołek od koni przygotowywali sarnę do transportu, książę, nie mogąc oprzeć się pokusie przygody, niepostrzeżenie udał się z ogarami do lasu, kierowany wąską ścieżką. Uszedł on może kilka kroków, kiedy psy zwietrzyły zwierzynę i podochocone tym skoczyły wartko do przodu. Kilka chwil później do uszu księcia doszły odgłosy zaciętej walki. Psy ujadały głośno i skowyczały z bólu, na przemian atakując niespotykanie wielkiego, niezbyt zadowolonego tymi odwiedzinami odyńca o kłach długich i ostrych niczym sztylety. Rozjuszone tym zwierzę, jak szalone obracało się wokół, kręcąc młynki, co rusz odrzucając za pomocą swego potężnego oręża psich napastników we wszystkie strony. Niestety jeden z psów, ulubieniec księcia, niejaki Hartuś, leżał już martwy w błotnistej sadzawce, w której to odyniec przed całym zajściem zwykł zażywać kąpieli. Książę, nie czekając, prędko nadbiegł nad miejsce zdarzenia. Od razu dostrzegł on martwego kompana, leżącego bez ruchu z przebitym niemal na wylot korpusem. Ale nie był to czas zadumy, bo za moment następnego psa spotkał ten sam los. Książę, widząc co się dzieje, zdecydował się zmierzyć z potężną i rozjuszoną bestią osobiście, choć ta wielokrotnie przerastała go siłą i nie miał on zbyt wielkich szans na wygraną. W sytuacji takiej każdy rozsądny człowiek ani by myślał o walce, jednak nie on, bo bez wahania chwycił on włócznię, podbiegł do zajętego walką dzika i z całej siły wymierzył w jego cielsko, celując prosto w kark. Niestety brakło mu precyzji i na swe nieszczęście chybił. Zwierzę odskoczyło, książę wpadł w sadzawkę, tą samą, w której to już leżały dwa martwe ogary. Szybko jednak zerwał się on na nogi, jednak pechowo w błotnistą sadzawkę wpadła również jego włócznia, która jakby zapadła się pod ziemię, a dzik ani myślał czekać, aż człowiek ją odnajdzie. I nie zdążył książę dobrze się rozejrzeć, gdy wściekły i potężny niczym taran odyniec doskoczył do niego, przerzucając łbem za siebie niczym szmacianą lalkę. Potem jeszcze raz i jeszcze raz, aż dzik na moment zaprzestał ataku, ryjąc wściekle ziemię, głośno przy tym prychając, jakby chciał pokazać człowiekowi, że ten jest dla niego niczym. Książę po całym ataku leżał bez ruchu i gdy w pewnym momencie lekko się poruszył, dzik natychmiast kontynuował szarżę i począł dźgać Bolesława kłami gdzie popadnie. Przewracał go, podrzucał, toczył jego bezwładne ciało po zaroślach, nie zamierzając odpuścić człowiekowi nawet na chwilę. Wszystko to działo się w bardzo krótkim czasie, ale gdy nadbiegł zaalarmowany odgłosami walki Gutek, niestety zdawało się być już za późno, bo dzik na odgłosy wrzeszczącego, nadbiegającego człowieka szybko zniknął w lesie, za to Giernek, widząc zmasakrowanego pana, natychmiast okrył się rozpaczą i gdy zdawało się, że to już koniec Bolesława, ten nagle poruszył się jakby wyrwany ze snu. Szybko zabrano księcia na dwór, gdzie natychmiast wezwano znaną znachorkę z sąsiedniej wsi. Odpowiednio zajęła się ona jego ranami i tak po udzieleniu, można powiedzieć, symbolicznej pierwszej pomocy, skoro świt zawieziono Bolesława do ciechanowskiego zamku, by tam udzielono mu bardziej odpowiedniej do sytuacji pomocy. Kompleksowo zajął się nim miejski Cyrylik, jednak książę nadal bardzo gorączkował, tak bardzo, że zdawał się niemal płonąć. I jakby tego było mało, od odniesionej rany na udzie w kierunku pachwiny poczęła dążyć wyraźna czerwona pręga, świadcząca o zakażeniu i postępującej gangrenie. Książę Bolesław czuł już oddech śmierci na ramieniu, więc bezzwłocznie przywołał swego zamkowego skrybę, by podyktować mu ostatnią wolę, w której prócz oczywistych dyspozycji kazał zapisać coś jeszcze. A kazał zapisać swemu wiernemu słudze Gutkowi dość znaczny obszar wyrębu lasu w pobliżu Sońska nad rzeką Soną, od której nazwa tego miejsca pochodzi. I niestety w pewnym momencie organizm sześćdziesięciotrzyletniego już księcia poddał się, bo nie był w stanie już walczyć z tak poważną chorobą oraz uszkodzeniami ciała. Podobno Bolesław opierał się śmierci przez tydzień, nim ta ostatecznie zawitała w jego progi, wyrywając z niego duszę wraz z ostatnim oddechem. Natomiast po wielkim pogrzebie według historycznych doniesień jego ciało złożono w warszawskiej katedrze. Pozostawił on po sobie pamięć sprawiedliwego władcy Mazowsza, a dzięki jego mądrej polityce gospodarczej powstało wiele nowych osad, a poddanym żyło się coraz to lepiej.
A na koniec drobna ciekawostka, ponieważ Gutek, wierny druh Bolesława, po jego śmierci na podarowanych mu w zasługach włościach założył rodzinę, miał sześciu synów, natomiast osadę, którą wzniósł, nazwał Gutkowem. To już koniec tej tragicznej, choć mam nadzieję ciekawej dla Was legendy, a ja dziękuję Wam za Wasze bezcenne wsparcie. Nowym widzom dziękuję za pozostawienie subskrypcji, co będzie dla mnie wystarczającą nagrodą i sygnałem, że to co robię Wam się podoba. Także pozdrawiam i do następnej legendy.